Wracam myślami do dzieciństwa, gdzie jednak ten obraz jest dużo bardziej taki ciepły i mam właśnie przed oczami te święta spędzone z rodziną, wspólną pasterkę. Chciałam jakoś ten motyw, powiedzmy, bardziej ludowy uwzględnić, stąd też kwiaty, które, powiedzmy, są charakterystyczne. Chciałam uwzględnić to, że Józef jest też bardzo tutaj ważną postacią, bo mam wrażenie, że w wielu tych przedstawieniach, które miałam okazję oglądać podczas warsztatów, często Józef był taki troszeczkę pominięty, tam z boku, śpiący, gdzieś tam nie biorący bezpośrednio udziału w tym całym niezwykle pięknym wydarzeniu. Właśnie, żeby ta rodzina była taka pełna i stworzona zarówno z matki, ojca, jak i dzieciątka. I chciałam przedstawić tą opiekę, którą rodzice roztaczają nad dzieciątkiem. To jest właściwie widok z mojej rodzinnej miejscowości, z Kasinki Małej. Chciałam właśnie jakoś, powiedzmy, nawiązać do tego w sumie regionalnego motywu i chciałam dodać coś takiego swojego do tego obrazu. Nigdy wcześniej nie malowałam zwierząt, więc w ogóle nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało. No i sam rozmiar trochę mnie przerażał, żeby po prostu nie wyszło tak, że nagle te zwierzęta będą najbardziej dominujące. No bo jednak paradoksalnie no one nie są aż tak istotne jak na przykład dzieciątko, które jest bardzo małe i to na tym mi zależało, żeby pomimo tego niewielkiego rozmiaru dzieciątka, żeby ono było najważniejszym punktem. Dlatego też tutaj stąd ten kontrast tej bieli z zielenią. Jest to historia o pięknie, radości i cieple.